Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Punkty A i B to środki odpowiednich okręgów. Czerwony okrąg jest styczny zarówno do niebieskiego, jak i do zielonego okręgu. Oblicz długość odcinka A B. No to tutaj mamy promień, czyli ta odległość jest sobie równa. To teraz tutaj mamy jedynkę, to tu będzie jeden i tutaj też będzie jeden, bo tu mamy promień i tu mamy promień. Natomiast tutaj będziemy mieć dwójkę, czyli odległość A B to trzy plus jeden plus jeden plus dwa. A to nam wychodzi, mm, już Wam mówię, siedem. Ok, to teraz tutaj mamy dwa. Z czerwonego tutaj patrzymy, że ten fragment tu jest trzy i tutaj cały też jest trzy. A na zielono ten ma tutaj jeden i ten też by miał tutaj jeden. Czyli odległość A B wynosi dwa plus trzy plus i tutaj uwaga trzy, bo chcemy tylko dotąd. To jest całe jest trzy, jest czerwone, minus tą jedynkę, czyli trzy odjąć jeden. I tutaj będziemy mieć pięć, osiem, siedem. Ok. No to dalej. Aha, czyli mamy tak. Tutaj mamy jeden. Hop. To oznacza, że z tego czerwonego tu będziemy mieć dwa. Bo to to samo, co to całe. Zatem na czarno odległość A B tutaj wynosi dwa. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.